Pufulec? Nie mamy pufulec. Pufulec to są chrupki. Dzień dobry wszystkim, a właściwie to dobry wieczór.
Już.
Już wychodzimy, już wychodzimy. Witamy Was serdecznie, ja i Karim. Jesteśmy na placyku zabaw, piątek wieczorem, walentynki. Zapraszamy Was na ten dziś...
Avion motor.
<laughs> Naprawdę? Samolot? Samolot leci?
Już.
No już wychodzimy. Zapraszamy Was na ten dzisiejszy film. Chodź, Karim. Tak, idzie tata. Chodź, idziemy. Chodź, mamy fisę?
Ta.
No to chodź, to chodź. To chodź.
Mamy fisę.
Jak mamy fisę, to chodź, idziemy na atrakcję jakąś, dobra? Chodź.
Będę tata.
Idzie tata, idzie. <laughs> Idzie tata?
Alolo.
Halo, halo, idzie tata? <laughs> Halo, halo, idzie tata? Powiedz, idzie tata.
Biguka.
Ja nie, nie, nie. Powiedz, idzie tata.
Bigu, digu, digu.
A, wykupiesz się, chodź, idziemy, chodź.
Bigu, digu.
No proszę, Karimku, chodź. Chciałeś iść na samolot? To siadaj na samolot.
Fisę.
No mamy żeton, fisę, tak, proszę. Wrzucasz ty, czy ja wrzucam? Kto wrzuca? Ty? Dasz radę tutaj? Dasz radę, czy ci pomóc? Daj, pomogę ci, bo w rękawiczkach to nie dasz rady. Daj, dziecko. O, światło się zaświeciło. Jest światło?
Short.
Jest światło, proszę. Jedziemy, lecimy samolotem. Papa, leć! Doszliśmy teraz na inne atrakcje z Karimem, także zaraz zobaczymy, co sobie wybierze. Chyba pójdzie na królika, tak jak ostatnio, bo mu się podobało. Tak, Karim, mamy fisę, chodź, siadaj tutaj na królika. Wchodź do środka, proszę bardzo. I co masz tutaj? Wrzucamy fisę i jedziesz na króliku. Uwaga. Proszę bardzo, startujemy. Karim, co tam znalazłeś za jakiegoś badyla? Tego się nie bierze do buzi. Chodź, idziemy na spacer. Fajnie było na atrakcjach?
Fajnie było? Opowiadaj, tak? Tak? Nie dawaj mi tego do buzi, <laughs> ty małe łajzo, ty chodź, idziemy się przejść, chodź.
Światła.
No światła ma samochód, a Karim idzie na rękach, tak? Co żeś, jak powiedziałeś, żeby iść na ręce, proszę, tak? Powiedz proszę.
Acolo.
Co tam jest? Jedzie kolejne auto, musimy uważać, żeby nas nie rozjechało, tak? Uwaga, bo jedzie auto, tak? Tam jedzie. Przejechał.
Aglizo.
Proszę?
Aglizo.
Nie rozumiem.
Aglizo.
A, i griże, uważaj, tak? A i griże, uważaj. Uważamy.
Aglizo.
Uważamy, tak? Na ręce? Tak?
Nalecie.
Dobrze, a co się mówi? Co się mówi?
Proszę.
No to chodź. No i popatrz, idziemy na rękach. Jest tam...
Ro.
Dobrze, na dół? No to chodź na dół. Jest tam światło? Czy nie ma światła?
Nie ma.
<laughs> Nie ma światła? Jest światło, jest światło, są lampy tam. Lampy tam są, tak, chodź, idziemy.
Nalecie.
Na ręce, tak? Pies tam szczeka, no. Głośno szczeka pies.
Likukocin.
Pies.
Likukocin.
Powiedz pies. Pies szczeka, tak?
Lumina.
Światło.
Lumina.
Światło, powiedz.
Lumina.
Czemu nie powiesz światło? Jak zgaszam kamerę, to wtedy mówisz. Światło? Chcesz iść na dół? No to chodź na dół. Chodź na dół. Jak nie na ręce, to na dół. Jak nie tak, to tak. Sam nie wiesz. Jedzie auto, tak? Trzeba uważać. No jedzie tam, uważamy, bo jedzie kolejny, no.
Nalecie.
<laughs> Co się mówi? <laughs> Co się mówi? Co tam jest? No to chodź na ręce z powrotem, chodź. Czyli znowu na ręce, tak?
Au, au.
Hał, hał robi pies, tak? Hał, hał? No to chodź, idziemy, chodź, idziemy. Popchamy trochę wózek i idziemy na rękach. Piesek szczeka? Chodź, idziemy lepiej w wózku, dobra? Chodź, idziemy. Karim, uważaj. Pokaż, jakiego tu masz królika. Chodź, pokażemy widzom. Masz królika, chodź, pokaż, bo królik jest duży, tylko uważaj, nie strąć mi tu kamery. Chodź tutaj. Tu jest piwo. Dzieci nie piją piwa. Takiego dużego królika dostałeś. <laughs> Uważaj szklankę, żeby nie rozbić, żebyś nie rozbił szklanki. Taki duży królik, on ma składane takie nogi, także takiego dostał. Tutaj królik będzie ze mną. Karim poszedł sobie zjeść, a ja sobie otworzę takie piwko na wieczór walentynkowy. Taki duński Tuborg. Jedno z takich piw, które tutaj lubię po prostu w Rumunii. Ono jest bardzo popularne, no i chciałem się po prostu napić. Jutro będę robił sobie dietę, to znaczy dietę, post taki cały dzień i nic nie będę jadł w dniu jutrzejszym, także dzisiaj <laughs> nadrabiam zaległości, kalorie i tak dalej. Także można się pobujać w foteliku, fajny, bujany i co, żeby tradycji stało się zadość, na zdrowie, na rok, skol. Pijemy.
Dobre. Chcesz królik? Królik nie chce. Będzie więcej dla mnie. I dzień dobry w sobotnie dopołudnie. Pada śniegiem. Zaczęło tak pruszyć. Idę zagrzać samochód. Czekam na Anę i na Karima, ponieważ jedziemy w jedno miejsce. Jedziemy spotkać się z taką dziewczyną, której nie znamy, ale robimy po prostu komuś przysługę, żeby odebrać klucze od mieszkania, ponieważ ten ktoś nie mieszka w Bukareszcie, a będzie się tutaj chciał przeprowadzić. Także no, tak to wygląda. Także jedziemy tam załatwić tą sprawę, no i później wrócimy do domu. Nie sądzę, żebyśmy dzisiaj gdzieś jakoś za specjalnie wychodzili. Może później zobaczę z Karimem na jakiś spacer. No jest jednak zimno, znaczy zimno jak zimno. Im jest zimno, mnie nie jest zimno. Jest 1 stopień na plusie. Ale nie jest za przyjemnie, bo tak pruszy trochę tym śniegiem. Taka pogoda szaro, buro i ponuro. Tak, pada śnieg, proszę bardzo, idą tutaj do samochodu. Idzie Piszk ubrany na żółto, <laughs> idzie Ana, <laughs> pada śnieg. Lubisz śnieg, Karim? Pada śnieg?
Place cum ninge?
Tak? Lubisz? Chodź, siadaj do samochodu.
Spune, dzień dobry!
Dzień dobry, witamy na naszym kanale.
Fă cu mâna la cameră.
Zrób papa. Halo, halo. Nie zrobisz? Chodź, siadaj. Proszę bardzo, Karim, siadaj tutaj. Zajmij swoje miejsce strategiczne. Będziesz tutaj siedział. Mama już siada z drugiej strony. Tutaj siada mama, tak? Także jesteśmy rodzina Mora w komplecie i ruszamy w drogę. Nie wiem, czy będzie widać tam za mną rumuńska flaga, która powiewa. Widać, ja widzę tutaj w oknie kamery. Ana z Karimem wyszła, żeby odebrać te klucze. Ja czekam, bo znalazłem kawałek parkingu, żeby nie porzucać samochodu, tak jak ludzie tutaj porzucają w Rumunii na środku ulicy. Także stoimy legalnie, ale czyjś parking, więc żeby kogoś tu nie zablokować, to ja po prostu czekam. No i oni za chwilę przyjdą i musimy podjechać jeszcze w jedno miejsce. O, idą. Mamy klucze, jedziemy jeszcze w jedno miejsce, żeby spisać licznik. <laughs> Zrobić zdjęcie po prostu licznika i ten, no takie robimy przysługi ludziom tutaj czasami. <laughs> Zdarza się. Dobra, wsiadamy, ruszamy. Ale sypie śniegiem, normalnie zawierucha się zrobiła. Dojechaliśmy teraz do tego miejsca. Pokażę wam, jak wygląda to mieszkanie, bo może będziecie po prostu ciekawi. Ja sam jestem ciekawy, bo idziemy tam, mamy od niego klucze. Zamknę tylko auto. 70 metrów musimy przejść na piechotę. Znalazłem tutaj miejsce, to tutaj zaparkowaliśmy. To jest osiedle w sektorze 5, w pobliżu pracy, gdzie Ana pracuje. Dosłownie kilkaset metrów stąd jest Any praca. No i idziemy do tego mieszkania. Widzę, że Piszk jest szczęśliwy. Karim, popatrzcie tutaj, jesteś szczęśliwy?
Zobacz, pokaż. Zimno? <laughs> Ci tam zimno, jest ciepło. Tutaj wchodzimy. Taka stara klatka, nie wygląda to tutaj za specjalnie, ale ponoć mieszkanie jest fajne, także zaraz zobaczymy, które piętro. No to jest tutaj, czyli zaraz przy samym wejściu. Dobra, ponoć, że jest na 3 razy zamknięte, więc musimy otworzyć. 2, 3 i na dole też. Nie ma nikogo w domu, tak, nie ma tutaj nikogo. Na ręce już, na ręce byś chciał. Patrzcie się, jakie mieszkanie. Tutaj jest łazienka. Łazienka tutaj jest, ładna łazienka, tak, toaleta. Także tak się prezentuje. Przejdźmy do następnego pomieszczenia. Nie wiem, czy tu się... O, tu się... Jakie fajne kontakty, zobaczcie. Tyk, tyk, jakie fajne. I tu jest kuchnia taka, także myślę, że kuchnia jest po prostu fajna. Tak się prezentuje, proszę bardzo. I tutaj jest taki salonik, także wygląda to fajnie, naprawdę, ale proszę bardzo, kominek normalnie, kominek tutaj jest w tym mieszkaniu, także naprawdę wygląda fajnie. Ja widziałem na zdjęciach, jak się paliło w tym kominku. To jest mieszkanie koleżanki Any, która jest w Anglii. No i po prostu tutaj przyjechaliśmy, tak. Przyjechaliśmy, mieliśmy tutaj zrobić zdjęcie, Ana robi zdjęcie licznika, żeby wiadomo było, ile tam trzeba zapłacić za rachunek. No i tak to wygląda, tak? Także chciałem wam pokazać, jak ten. Mogę powiedzieć, ile tu kosztuje wynajem tego mieszkania, bo 1400 lejów. Tutaj napiszę wam, ile to jest w polskich złotych, bo ona wynajmuje to mieszkanie po prostu, jak tutaj mają przyjechać, to przyjeżdżają po prostu w to miejsce, żeby nie wynajmować hoteli, stać ich na to, pracując w Anglii, żeby po prostu to mieszkanie stało nawet tutaj puste i sobie je trzymają, jak tutaj przyjeżdżają, zamiast płacić za hotele, tak? George ma swoją firmę w Anglii, ten Elena mieszka razem z nim tam. No i co? I ten, no i tak tutaj przyjeżdżają, tak? Jak raz na czas do Rumunii, raz na 2-3 miesiące, no i po prostu tutaj sobie urzędują w tym mieszkaniu. Myśmy tutaj tak przyjechali gościnie. Anna była ich tu kiedyś odwiedzić i ten. Także ona już tutaj była, ja jestem tutaj pierwszy raz. Widziałem tylko ten kominek na zdjęciach, jak był włączony, jak był włączony, po prostu widać było płomienie. Także było to coś fajnego. <laughs> Taki mieć w bloku i ten. Myślę, że stary blok, ale mieszkanie naprawdę wygląda fajnie. Tak, bere, piwo byś chciał z lodówki? No są piwa, zostawiamy piwa. Piwo nie jest dla małych piszków tutaj, tak. <laughs> Także tak to, słuchajcie, się prezentuje. No i co? Karim, zdejmij, że tą czapkę. Gdzie dziecko w tej czapce tutaj ten?
No, także ten. Co? Jeszcze raz rzut okiem na łazienkę. Tutaj taka łazienka. Ja w lustrze mówiący do was. Ja myślę, że to jest fajne miejsce, fajne mieszkanie. Ana robi tam jakieś też filmy, nie wiem <laughs> dla kogo i po co. I ten, także niech robi, niech sobie filmuje. Co ja miałem powiedzieć? Uważam, że ten, bo to była umowa tutaj podpisana wiele lat temu, więc stąd też jest taka cena. Normalnie takie mieszkanie by nie kosztowało tyle. Myślę, że by kosztowało około 2000, ponad 2000 lejów. No to jest cena naprawdę tutaj bardzo niska, jak za taki poziom tego mieszkania i ten. Także no, ktoś to po prostu podpisał sobie umowę, nikt nie zmienia tej umowy, właścicielka tego mieszkania, ona po prostu ten cieszy się, że ma stałego nabywcę, że nie musi się gdzieś tam bujać, co chwilę komuś wynajmować i ten. Pokażę wam, jak wygląda włączony kominek, bo ona go włączyła. Proszę bardzo, taki włączony kominek, także ten, nie bój się, Karim, nie bój się, taki jest kominek ten, zobacz, czy jest gorące. Nie bój się, nie bój się, zobacz, czy jest gorące, zobacz. Nie, nie jest gorące, ten, wygląda to tak, <laughs> także ten, a, bo to grzeje tak czy inaczej, tak? Grzeje. Nie, nie jest fridge, nie jest gorące. <laughs> A, tutaj prezent, tak?
Ulaci.
Taki od nas dostali, może. No, także tak to wygląda.
Focul. Focul.
Fajny kominek, fajne mieszkanie. Karimowi się podoba? Podoba ci się kominek? Podoba ci się ogień?
Toate oprim. Oprim focul.
No, chcesz go wyłączyć? Chcesz wyłączyć? No coś tam.
Tak.
Niech będzie, niech działa. Niech działa, ona robi zdjęcie. Niech działa kominek.
Fise.
Fisa to nie jest fisa, to jest chyba pieniążek tutaj. Tak mi się wydaje, to nie jest fisa. Pieniążek. Bani, takie małe. Bani. No, także tak to się prezentuje. I jeszcze widok na kominek.
Oprim.
A ja mam pytanie, czy ktoś ogląda tutaj z Holandii? Zobaczcie, jaka pamiątka z Holandii. Upiłem się w Holandii, tak? W Amsterdamie. No, także takie ten. Dobra, nie ruszam, nie jestem tak u siebie też, ale po prostu chciałem pokazać i ten. Wiem, że Elena nie miałaby jakiejś obiekcji, że filmuję, czy po prostu tutaj pokazuję to miejsce. Także ten, ja ją znam, miałem okazję spędzać z Eleną i z George'em Sylwestra Rewelion tak zwany w Rumunii parę lat temu, zanim Karim się urodził. Ale to nie było w tym mieszkaniu, oni wtedy byli jeszcze jakoś w hotelu, bo chyba wtedy nie wynajmowali tego. No. Także tak to jest. Karim, idziemy do domu, jedziemy. Gaś kominek. Tak, kominek zgaszony i ten Karim, gdzie tam chcesz wchodzić na fotel? Gdzie tam wchodzisz na fotel, co? Gdzie tutaj pupę wsadzasz, co? Karim. Fajnie na fotelu? Fajnie na fotelu tutaj siedzieć? Wygodny fotel? Tak? Fajny? Karimowi się podoba na fotelu. Tutaj zobaczcie, jeszcze jest taka szafa duża. Także ten, jakieś półeczki u góry. Także Także ten, no wygląda to naprawdę fajnie to mieszkanko tutaj. Nie jest duże, ale jak dla dwóch osób, którzy tutaj przyjeżdżają sobie po prostu raz na czas, to nic więcej im po prostu nie potrzeba. Jakbym był, powiedzmy, z Aną bez Karima, to też by nam wystarczyło tego rodzaju mieszkanie, żeby po prostu ten. To tak jak mieszkaliśmy na Kale Arachowej, to tam był jeden pokój, no i tutaj też jest właśnie taki jeden salon i jest kuchnia. Chyba to jest taki sam metraż, jak tam przy Kale Arachowej było. No podobny też, w granicach 30 kilku metrów kwadratowych. Tak to wygląda. Dobra, czas się stąd zawijać i jechać do domu. Takim pstryczkiem, elektryczkiem się tu otwiera? Nie. O, tak się otwiera tutaj drzwi. Trzeba przesunąć i się otwiera tutaj drzwi. Wychodzimy, jest po prostu śnieżyca. Śnieżyca, Karim, zobacz. Śnieżyca, zobacz jaka śnieżyca. <laughs> I pierwszy raz Ana słyszy to słowo. Bo tutaj śnieg to raczej rzadkość w Bukareszcie. No i ten, także <clears throat> idziemy do auta, sypie. Jest jak jest. Podoba ci się, Karim? Zadowolony, jesz jakiegoś tam krakersa, tak? Dobra, wracamy do domu, bo już czas na nas. My mamy dzisiaj post. Wracamy do domu, nie, nie ma grzania. I ten. Ja mówię, że jak ja wyjadę do Polski, bo jestem 2 dni przed wyjazdem, to będą większe rachunki po prostu jak wyjadę, bo oni będą grzali bez opamiętania. I co miałem powiedzieć? Pada śnieg, wracamy do domu, a i zacząłem mówić o poście, że my dzisiaj za nam nic nie jemy. Mamy przerwę, taki dzień bez jedzenia, dopiero jutro coś. Także ja dzisiaj tylko jestem o kawach, bo kawę sobie po prostu zawsze lubię wypić, herbatę i wodę, nie wiem, raczej herbatę. Wody nie będę pił, herbatę, kawę i tyle dzisiaj, jeśli chodzi o ten. Dobra, chodźcie, tutaj biały stoi zaparkowany, czeka na nas. Tak, już proszę bardzo, otwieram auto i wsiadajcie i wracamy do domu. Ale sypie śniegiem, słuchajcie, pogoda jest taka, jakby się diabły żeniły, jak ja to mówię zawsze. Idę teraz do paczkomatu, ponieważ tym razem idę coś odebrać, <laughs> bo Ana sobie coś kupiła. Pokażę wam w domu, co to jest. Tutaj mam EasyBoxa, muszę wpisać kod i odbiorę paczkę. Tutaj jest paczka. Przyjechało to z eMAG-u. To jest bardzo popularny tutaj w Rumunii taki portal, coś jak w Polsce mamy, słuchajcie, Allegro. Dajmy, finalizuję. No i dobrze, jest odebrane. Także będzie prezentacja w domu, co to jest. A myślę, że Ana się bardzo ucieszy i nie może się doczekać, aż dostanie to, co tutaj mamy.
I właśnie Ana robi lemoniadę. Jestem już w domu. Taką mam lemoniadę. Ana zrobiła, to jest skatina, czyli te owoce rokitnika, tak jak my to nazywamy w Polsce. I z imbirem. Także bardzo dobra, taka z miodem, z cytryną. Także jest taka ostra, bym powiedział trochę. Spicy, ale jest dobra. Ja tak będę pił na przemian. Raz herbatę, raz lemoniadę, raz herbatę, raz lemoniadę. Nie wiem, dzisiaj Ana nie wytrzymała z tym postem, zjadła coś. Zobaczę, jak będzie ze mną. Na razie nic nie jadłem, tylko piję cały czas i picie wzmaga <laughs> potrzebę pójścia do toalety non stop. Ale tak sobie piję. Raz jedno, raz drugie, raz kawa, raz herbata, raz lemoniada i tak. Wszystkiego po trochu. I Ana otwiera. Zaraz zobaczycie, co tutaj mamy ciekawego. Proszę bardzo, co to jest? <laughs> Ana marzyła o tym, żeby kupić takie jabłko, taki Apple Watch. Także no co, no po prostu spełniła swoje marzenie i zamówiliśmy, przyszło z eMAGa, także dobrze, niech się cieszy, niech ma. Jak ja mogę mieć kamery, różne sprzęty, no to ona po prostu będzie miała takiego Apple Watcha. Pokażę, jak to tutaj wygląda. Będziemy go sparować zaraz. Ona ma iPhone'a, jak każdy tutaj obywatel Rumunii. Większość ma iPhony. Ja zresztą też mam, ale mnie iPhone był potrzebny do nagrywania. Przez jakiś czas też filmów powstawały na tym kanale, na YouTubie filmy nagrywane iPhone'em i ten, a tutaj jest ten Apple Watch Any. Taki, proszę bardzo. Jakie to małe, jakie to jest małe, jakiś ten taki mały. A i do tego jest pasek i trzeba będzie sobie go po prostu, ten pasek czarny, Apple Watch czarny, także trzeba będzie go sobie zainstalować. Proszę bardzo, taki. Dobra, pokażę Wam, jak będzie już na ręce. Proszę bardzo, tutaj jeszcze mamy ładowarkę do niego. Także będziemy go ładować, bo jest po prostu nie naładowany. Pokażę, jak wygląda na ręce ten zegarek. Tak wygląda. Cieszysz się? Jesteś zadowolona?
Mama.
Karim ma swój świat, bo akurat brzmiał.
Mama.
Akurat tam patrzysz ten. No dobra, no to taki jest zegarek, proszę bardzo. Prezent, prezent, będziesz przyzwyczaisz się, tak.
I have to be more used with it.
Ładny, podoba mi się, proszę.
Dziękuję.
<laughs> Proszę.
Place się ție?
Tak, podoba mi się. Ja się cieszę, jak Ana się po prostu cieszy. A Karim na ręce i wychodzi z krzesełka.
I dzień dobry, w niedzielny poranek. Żos, chodź. Żos, na dół, mówi się na dół. Wysiadaj z wózka, proszę, wysiadaj z wózka. Jesteśmy na placyku zabaw. Zobaczcie, jaka aura, co się dzieje. Napadało śniegu, jest po prostu fajnie, pięknie. <laughs> Gdzie, Karim, tam idziesz? Pruszy śnieg i co? Gdzie jest Karim? <laughs> Nie ma Karima? Zniknął? Nie, nie zniknął. Zdążyliśmy pospacerować, byliśmy na kawie, ale to się pojawi na innym vlogu, albo już się pojawiło, nie wiem, bo nagrywam tyle w ostatnim czasie, że się gubię w tym, co kiedy się ma pojawić. Wszystko jest zaplanowane tak czy inaczej w swojej jakiejś kolejności, ale fajnie było z Karimem, trochę nas zasypało, zaśnieżyło, więc jak zima wygląda, to tutaj widzicie, ale będzie więcej na tym vlogu z cyklu Karim i ja. Wtedy, kiedy ma być. A ja chciałem jeszcze wrócić do tematu i wam tutaj powiedzieć odnośnie tego mieszkania, ponieważ użyłem takiego określenia, że to mieszkanie będzie po prostu na wynajem, tak czy inaczej, bo tam w tym mieszkaniu, które pokazywałem wam i byliśmy wczoraj, nie mieszka w tej chwili ani Elena z George'em, bo oni są w Anglii i po prostu ktoś będzie korzystał w tym czasie i płacił ten czynsz, żeby oni nie płacili. Tak się dogadali przez Anę po prostu, bo Ana w tym uczestniczyła, żeby komuś po prostu pomóc wynająć tak tymczasowo to mieszkanie na 2-3 miesiące, bo temu komuś pasuje i po prostu dlatego byliśmy tam to w ten sposób załatwić. Wcześniej oczywiście Elena, George się zgodzili, dla nich to było nawet korzystne, ponieważ nie będą musieli płacić przez 2-3 miesiące czynszu, a ten ktoś się tam wprowadzi, no i będzie tak krótkoterminowo po prostu tam mieszkał i ten, a później się wyprowadzi. Oni jak będą chcieli przyjechać właśnie za parę miesięcy, to już mieszkanie będzie zwolnione, także są tego korzyści. No i co? I tak chciałem o tym po prostu powiedzieć, jak to wygląda. No, także pomogliśmy to załatwić i dobrze, teraz się zrobiło zimowo. Ja się cieszę, bo jest naprawdę zimno. Wiem, nie mam czapki, nie wiem, czy mam w ogóle. Pytałem się mnie wczoraj Anna, no ty tutaj chyba nie ubrałeś czapki, odkąd przyjechałeś do Rumunii. Ja mówię, no nie. <laughs> Ja mówię, a mam czapkę w ogóle? Ona mówi, no chyba nie masz, no. Jak nie nosisz, to nie masz. No więc nie mam, muszę sobie kupić czapkę. Może jak będę w Polsce, to sobie kupię czapkę. No bo tutaj już nie kupię, bo wy jak oglądacie tego vloga, to ja na dzień następny wyjeżdżam, także no tak to jest.
Vlogi będą z opóźnieniem tygodniowym, bo po prostu tam, jak będę w Krakowie, to słabo z tym internetem, strasznie wolny, wgrywanie tych vlogów to jest challenge, nie biorę laptopa, będę miał przez to więcej też miejsca, żeby przywieźć jakieś rzeczy z Polski w plecaku. No i ten, także biorę tylko to, co jest potrzebne. I tak to wygląda. Dobra, słuchajcie, zawracam stąd. Będę kończył ten dzisiejszy film. Strasznie zaczyna wiać teraz. Jak to się mówi, biednemu wiatr zawsze wieje w oczy. <laughs> Biedny się nie czuje, ale tak jest lepiej. Ale będę szedł tyłem? Tyłem iść? Straszna ta zawierucha się taka zrobiła. No nic, nie ma co narzekać. Wracam. Jak już powiedziałem we vlogu tym dzisiejszym z Karimem, lubię zimę. Lubię, jak jest zimno, lubię po prostu takie śnieżyce nawet czasami. Może ten wiatr nie jest przyjemny, to faktycznie, ale jest fajnie, tak. Taka aura zimowa naprawdę. Także dobrze, niech będzie trochę tej zimy, bo było jej mało ostatnimi czasy tutaj w Rumunii. I ten. Także tyle, jeśli chodzi o tego vloga. Muszę go kończyć, nie będę więcej już tutaj nic nagrywał, bo muszę to złożyć, zanim po prostu wyjadę. No i tyle. Także napiszcie, co uważacie, wasze komentarze. Jak ja to powtarzam zawsze z kulturą. No i tyle właściwie, tak? Zachęcam Was do tego, żebyście subskrybowali nasz kanał rodzinny MoraFamilyVlog oraz zostawiajcie łapki w górę, a my widzimy się w następnych filmach. Powstaną też filmy z Polski, które będziecie oglądali. Na pewno będzie też ciekawie. Tyle z mojej strony, zdrówka przede wszystkim, no i do zobaczenia następnym razem. A ja idę pod wiatr do domu. Pa, pa.